Cześć Marcin, to ja, Dąbrowa. Co prawda znamy się już dość długo, ale ty chyba mnie nie rozumiesz. Moje serce, które kiedyś było pełne ludzi, dziś jest puste i zapomniane. Mówisz o fabryce pełnej życia, ale zapomniałeś chyba, gdzie tak naprawdę to życie się zaczęło. Wydałam na świat i wychowałam wielu wspaniałych ludzi, ale dziś już niestety nikt się tutaj nie rodzi. Likwidacja oddziału położniczego, szpital, który tonie w długach i nowe centrum onkologii, które nie funkcjonuje mimo swego ogromnego potencjału. Ciężko mi na to wszystko patrzeć. Moje zielone płuca są naprawdę duże i piękne, a mimo wszystko truje swoich mieszkańców. To musi się wreszcie skończyć. Cieszę się z pięknego parku Zielona, ale tuż obok ludzie mieszkają w zniszczonych kamienicach. Mamy piękny pałac, na który wydaliście krocie, ale okolica pozostawia wiele do życzenia. Ja jestem otwarta na wszystkich, jednak niepełnosprawni nie mają tutaj łatwego życia. To bardzo niesprawiedliwe. Ty i twoi koledzy gościliście u mnie już bardzo długo. Zamiast przekazywać sobie władzę, proszę dajcie mi od was odpocząć. Staram się uśmiechać, choć problemów mam wiele. Wciąż liczę na lepsze jutro. Marcin, odejdź, a ja narodzę się od nowa.